Jeżeli chcemy zamontować dyszę he-van, zwracamy uwagę na ten szerszy taki pasek. On oznacza lewą stronę podlewania. Zaraz wytłumaczę i pokażemy, jak to działa. Przykręcamy, zwracając uwagę, gdzie jest ta lewa strona. Gdzie jest ten paseczek. Gdy go przykręcimy, o, on mniej więcej jest tutaj, więc wiem, że odtąd zraszacz będzie lał w tą stronę jakiś tam kąt, który ustawimy. Więc zwracamy uwagę na tą stronę. A u góry jest pokrętło. Właśnie musimy dobrze dokręcić najpierw dyszę i tym pokrętłem ustawiamy sobie prawą stronę. Najlepiej to ustawić sobie przy działającym nawadnianiu. Ten paseczek pokazuje nam lewą stronę. Gdy kręcę sobie górą, powiększam lewy kąt. Jeżeli lewa strona mi nie odpowiada, chciałbym ją przestawić, chwytam cały zraszacz i nim kręcę, ustawiając lewą stronę, dopiero później ustawiamy prawą. Tak ustawiamy dyszę he-van. Dyszę M P Rotator montujemy identycznie jak dyszę he-van. Zwracamy uwagę na ten taki paseczek tutaj, na takie wycięcie. To jest lewa strona podlewania. Wkręcamy zraszacza, czy dyszę do zraszacza, przepraszam, i sprawdzamy, gdzie jest ten pasek. On wyznacza nam lewą stronę. Jeżeli chcemy go przesunąć, moż-, możemy kręcić całym zraszaczem, całym korpusem, tak aby ustawić lewą stronę, lewy kąt. Gdy go ustawimy, tak jak nam odpowiada, musimy sobie załączyć wodę. Ok, wysunął się pięknie. Teraz tym metalowym pierścionkiem ustawiamy sobie prawą, prawą stronę. Gdy kręcimy w prawo, leje nam bar-, więcej w prawo. Gdy kręcimy w lewo, leje nam mniej. Oczywiście możemy sobie jeszcze poprawić tutaj. O, dobra. W ten sposób ustawiamy dyszę M P Rotator. Y, jedyne, na co musimy zwrócić uwagę, to w katalogu producenta jest pokazane, yy, różne rodzaje tych dysz. Yy, o co chodzi? Każdy kolor oznacza inny kąt, inny promień. Na przykład ten, yy, ta, ta dysza ma możliwość ustawienia kątu od dziewięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu stopni.